ciekawymi postaciami kobiecymi, to moim zdaniem ten jest takim serialem. Um, pani, która gra Judy, zapomniałam teraz jej nazwiska, jest absolutnie przeurocza i to jest taki totalny girl crush dla mnie, bo naprawdę wow, no nikt nie wygląda tak dobrze w grzywce jak, jak ta pani. Um, mówię pani o aktorce, no ale w sumie jest panią. Um, Serial w sumie trzyma w napięciu, to znaczy jest kilka takich momentów, które są naprawdę mocno zaskakujące. Ma fajnie narysowane postaci, jest dużo takich tematów, z którymi myślę wielu widzów albo widzek może się u... utożsamić niezależnie od wieku. No i ogląda się go po prostu bardzo dobrze. To są takie odcinki po 25-30 minut, 10 odcinków w sezonie. Drugi sezon wyszedł w tym roku. Polecam serdecznie. Nie jest bardzo znany, nie wiem w sumie, jak on mi się pojawił w algorytmie. Dobrze się pojawił, bo oglądało się go naprawdę bardzo, bardzo dobrze. I jest raczej z tych o trudnym temacie, ale lżejszych, o tak, więc można sobie go na spokojnie odpalić do śniadania albo przed snem. Okej. Okay. I to po dwóch sezonach się kończy, czy jeszcze będzie kontynuacja? Na razie jest tyle. Nie sprawdzam, czy będzie trzeci sezon. Bardzo dużo osób szuka informacji odnośnie trzeciego sezonu w, w internecie, więc zakładam, że jeżeli go nie zdejmą, to raczej będzie. Okej, okay, super. No. No dobra, słuchajcie, to by w takim razie konkludowało nasz dzisiejszy odcinek. Tak. Chyba, że mamy jeszcze coś do polecenia? Chyba nie. Dzisiaj pomarudziliśmy jak stare dziady, ale to też jest bardzo ważne i trzeba sobie czasem ponarzekać. Mamy nadzieję, że nie popełnicie naszego błędu i nie pójdziecie do ten film do kina. Chyba, chyba że ona się teraz przyjebie. Do... Powiedziałam brzydko. Powiedzieliśmy brzydko w tym odcinku. Tak, więc. będzie explicit. Chyba, że do nas przywali dystrybutor i nie wiem, dostaniemy karę za brzydkie słowa. Ale nie byliśmy coś tacy bardzo niegrzeczni. Nie. Po prostu powiedzieliśmy, co sądzimy. Tak, jeżeli Słuchajcie. chcecie, to idźcie do kina, bo pewnie teraz kina potrzebuje naszych pieniędzy. Tak, ja, ja bym w sumie... Myślę, że opłaca się teraz iść do kina, bo mało osób chodzi właśnie... Ceny są niskie i po prostu... Warto wesprzeć, jeżeli się lubi, a my lubimy, to, to, to po prostu aktywnie wspieramy nasz, w sensie, tą, ten rynek. Bo po prostu warto, myślę. Generalnie myślę, że to jest w ogóle takie, takie nasze recenzje jeszcze powrócą, jak sobie znajdziemy coś, coś fajnego, jak wyjdzie jakaś duża premiera. Mi po głowie chodzi właśnie ten naprzód, bo to wygląda na coś, co będzie animacją, która może nam się spodobać i chciałbym się na nią przejść. Tak. A i, słuchajcie, jeżeli macie coś do, do polecenia albo chcielibyście się z nami skontaktować, to piszcie do nas na adres mailowy podcast.podkultura.gmail.com. Podcast, podcast piszemy przez K. Znajdziecie nas też, nas też na Instagramie, na Facebooku. Na obydwu też możecie do nas pisać. Bardzo za każdym razem, jak ktoś z Was do nas pisze, jest nam bardzo miło i też staramy się szybko odpowiadać. I a, jeżeli chcielibyście nas, nam jakoś pomóc, to możecie polecić nas swoim znajomym. Bardzo tak. będziemy wdzięczni. Tak. Ja nie mam nic do dodania. W takim razie pozostaje mi chyba pożegnanie się z Wami. Jeszcze nie Wam miłej reszty tygodnia. Tak. No i cóż, słyszymy się za tydzień. Słyszymy się za tydzień. Siemano. Siemano.